On się zwał?
Bo kurwa, żeś mnie siedemset dziewięćdziesiąt sześć w pestkę w plecy strzelił, nie?
No wiesz, baran.
Nie wiem. Co się stało? Jaki debil otworzy to celo? No nie wierzę w niego.
Chodź, dawaj na fajta, ty, co mnie zabiłeś, dziadzie.
Macie kill.
Świetnie. Znowu kill.
Całe szczęście.
Wiecie tego damage'a bij. Ho, ho, ho.
Zabijcie go!
Zostaw mnie, ja nie chcę.
Zabijcie go!
Ty dzieciaku, co? Może wiesz, że ci nie słyszą?
Polecam Wotę Bankier cztery.
Proszę was!
Po co w kiblu łopata stoi?
Błagam was, zbanujcie to coś. On pisze kurwa na State Team Kill Day i pyta się mnie, czemu nie działa.
Cicho bądź, Żywy głupie, cicho!
Zblokowali mnie!
Ej, fatal error, fatal error.
Potwarcie się cel total...
Nie ma totalnego
Jak on się tu znalazł?
Daj.
bezruchu, nie ma!
Co?
Bieda kiedy chce, ta
Potwarcie się cel,
Daj.
nie ma kto robi ta!
krok przed... Nie, potwarcie się cel, środek cel totalny bez otwarcia się na północ. Środek cel totalny bez oparcia się na północ. Środek cel totalny bez oparcia się na północ. A wy na palce macie pięć, cztery. To nie wasze cele.
Kiper!
Bieda kiedy chce, ta robita to ma kto!
Gdzie ten Diglem jest?
Kiper, masz mutację?
Nie no, proszę was, kurwa, chodź do mnie, bo nie będę z tym debilem grał.
Brawo, kolego, którego nie lubię.
Ej, dawajcie wszyscy wotę, wotę kick, wotę kick.
Pierdolę. Ty, ty lepiej nic nie pięć, lepiej wyjść z tego C T, błagam.
Cicho! Bieda kiedy chce, ta robita to nie ma kto!
Dobra, potwarcie się cel, macie w... Nie będę się bawił.